Moi drodzy, nadal jesteśmy w Toruniu. W ogóle pogoda się zepsuła, chociaż jak to mówię, to zaczyna się rozjaśniać. No, wariacja pogodowa. Rano śnieg z deszczem, przed chwilą deszcz, teraz słońce. Może coś jeszcze, Maćku, z tego będzie.
Może będzie. Dobrze, bo ja kurtki nie wziąłem, słuchaj.
Kurde. Kurde, no, żebyś ty chory mi nie był. Jako że w Toruniu już kiedyś przez nas temat kebabowy został dosyć mocno spenetrowany, mianowicie 9 kebabów zjedliśmy tutaj już, albo i nawet chyba 10, 9 na pewno. Najlepszym uznanym przez nas został kebab w Planecie Lewobrzeże, ten taki w tym lahmacun tam zawijali, wiesz, ty żeś nie jadł tego. Ale jest coś nowego, jest nowy kebab, w zasadzie dwa. Jeden z nich to będzie kebab świąteczny. W ogóle tak naprawdę to miło mi was przywitać, bo to jest chyba odcinek świąteczny, tak dzisiaj zrobimy. Nie znalazłem żadnego ciekawego cateringu wielkanocnego, żeby w tym roku go przetestować. Magdzie Gessler odpuścimy na razie, przynajmniej w te święta. Pójdziemy sobie na burgera, właściwie od niego zaczynamy. Ricky Ricky z Ameryki. Kojarzycie taką postać? Temat jest prosty. Jest Ricky, on jest z Ameryki i otworzył lokal z burgerami w Toruniu. Sprawdzimy sobie to. Dosyć mocno działa na TikToku, bez jakichś większych sukcesów, jeśli chodzi o wyświetlenia, o zasięgi, ale ciekawa postać, on jest taki po prostu śmiechowy.
Hey everybody, how's it going? Here at Ricky Ricky Z Medici, we are serving Pilgrim Burgers.
Oprócz tego, jako że jest to odcinek świąteczny, no to zjemy sobie kebaba, żurokebaba. Kebab z żurkiem. Ostatnio jedliśmy kebab z roladą u Sefcia w Rybniku. No a w Toruniu, w lokalu, który nazywa się Szamanko, gość wymyślił sobie żurokebaba. Pakuje tam kiełbasę białą chyba? Wymyślają, po prostu wymyślają. Sprawdzimy, czy to się da zjeść. No i jeszcze sprawdzimy kebab, który jest najbardziej polecany. Wczoraj jak się tu trochę kręciliśmy, to spotkaliśmy sporo widzów. Wszyscy mówili siemka kebab. Musisz iść do siemka kebab. No i pójdę. Dzwonię do Rickiego i wymyśliłem, że po prostu każdy z nas weźmie sobie to, co chce na śniadanie. Ja sobie wezmę jakiegoś burgera, wy, nie wiem, wybraliście coś z menu?
Ja zastanawiam się pomiędzy Philly cheesesteakiem, bo jak wiecie, bardzo uwielbiam tą kanapkę, albo kurczak classic, żeby brzuszek z rana jeszcze nie dostawał takiego potężnego wstrząsu.
Ja to poproszę burgera ze słodką cebulką.
Dobry.
Zamówiłem telefonicznie 3 burgery. Jest Ricky. Kura Classic to dla pan. Popcorn od Rickiego na zachętę. Taki ma posmak, jakby był z mikro, nie?
Suchelec.
Ja nie lubię popcornu z mikro, może nie jest, no ale suchy taki, no nie na świeżo uprażony chyba. Ja to jestem ogólnie specyficzny co do popcornu.
Tak?
Najbardziej z gara. Uwielbiam z gara, tylko z gara w zasadzie. No ewentualnie z patelni, nie? Ale w garze więcej chcę zrobić, nie? No ale miły dodatek, tak czy siak. Można kiszkę przypchać. W ogóle wielkie, wielkie boksy. Ciekawe, czy te burgery też są takie duże. Tu jest red onion. To miało być red onion czy sweet onion?
Słodka cebulka miała być.
Okej. No i to, jak rozumiem, jest Ricky, czyli flagowy burger Rickiego. Wszystko na Paragonie jest naliczone jako burger kurczak. Nie ma podziałki cenowej.
Łop.
Uuu, ja nie wiedziałem, że to z frytką już jest. Chciałem mówić, że drogo. Zwykłe mrożone frytki, ale posypane. Ja nie wiem, czy to jest ten kajun, czy to jest po prostu papryka. Tak jakby były słodką papryką posypane. Spoko frytki. Myślałem, że to będzie sam burger w tej cenie. Wczoraj byliśmy u Mencena w ogóle. No, czyli cenowo podobnie. Ogólnie tutaj jest. No, ale ten burger to jest, wiesz...
Ciężki do zjedzenia w plenerze trochę.
No, bardzo ciężki. Co tu Ricky wpakował? Wpakował <laughs> wszystko chyba, co miał. Jest tutaj fasola, jest papryka żółta i czerwona, jest cebula, jest papryka też zielona. Jest tu chyba jeszcze jakieś mięso, oprócz normalnie mięsa, kotleta burgerowego. A jest też, kurde, włos Rickiego. Albo nie Rickiego. Dzieje się tutaj dużo, powiem wam. Nie wiem, jak to zjeść. Na dole jeszcze sałata, jakiś ser, chyba sos serowy, tak to wygląda. Bułka fajna. Dobra. No dawaj szybko, bo mam całego Rickiego w dłoniach. Ale to nam robisz, czy z nami robisz?
Widziałem.
A, okej.
Córki, dzięki.
Z burgera kapi, kapi, kapi. Dobra, wjeżdżamy. Dużo tu jest. A jeszcze jalapeno jest. Upa.
Soczysty, bo kapie.
Bardzo soczysty, mokry za sprawą tych też świeżych warzyw mokrych. Jalapeno jest w zalewie, jakiś to ogórek chyba jeszcze jest, wiesz, o co chodzi. Jak wiecie, ja nie do końca lubię burgerów, w których jest tak nawalone wszystkiego. Czuję tak naprawdę mięso, bułkę, jakiś sos. Jakby nie wybija się tutaj ten cały śmietniczek, ja bym to nazwał, jakoś w smaku. Problem jest z bułką, widzisz, co się dzieje?
Przesiąka.
Bułka jest przesiąknięta już. Odebraliśmy to, jechaliśmy tutaj na garaże minutę. Ci, co z Torunia, to wiedzą, że to blisko. Kurde.
Tym samochodem możecie tak trochę odjechać, bo my będziemy wyjeżdżać.
Już odjeżdżamy. Co tam?
Siemano.
Siema.
Nie wierzę.
Kolor nie wskazuje nam na to, żeby to było wysmażone na średnio. Zobacz. Jest takie dosyć szarawe. Ten burger też jest taki mniej regularny, to znaczy ten kotlet w jednym miejscu jest cienki, w drugim jest gruby. Zamawiając tego burgera zjadłem go. Nie byłbym jakiś super zawiedziony. Nie jest to też do końca moja kompozycja, jeśli chodzi o burgera, ale szczerze jedząc go, ja nawet tej fasoli nie czuję, nie wiem. To wszystko ginie, tu się zrobił taki miks z tym sosem, że po prostu to smakuje jak zwykły burger, zalany mocno, mocno sosem. Dla mnie takie 6, 6,5 na 10. A, jeszcze jeden problem tu jest. Bardzo mało słony jest ten burger. Tak jakby mięso nie było posolone albo bardzo, bardzo mało. Raczej bez powrotu u mnie.
Frytki bardziej mi smakowały na przykład u Mensena, szczerze.
Trochę inna frytka, tam stekowa, tutaj tego.
Ale zobaczmy moją pozycję. Ja wybrałem Chicken Classic. Uuu, jaki cienki serek, człowieku. Takie kotlety trochę wyglądają jak garmażerejka. Równe i takie, no typowo wyglądają jak w tych daniach obiadowych takich ze sklepu, co sobie możesz gotowe danie kupić. Mała warstwa, to wygląda jak w ogóle ten ser tostowy taki, wiesz, typowy. Ale w menu było napisane chyba filet z piersi kurczaka. To normalnie jest, człowieku, pomielone jak nuggets, papa taka. Słabe, wydawało mi się, że wezmę tutaj fajny kawałek piersi z kurczaka. No tutaj wziąłem takiego garmażeryjnego kurczaka pomelonego.
To wygląda jak gotowiec, mrożoniec, kurczaker, tylko że w bułce lepszej, nie? Niż taki ponton klasyczny z folii.
No zobacz, panie. To normalnie pęcherzyki ma.
Lipa. I w ogóle mięsem nie smakuje.
Pokaż.
Ja wiem, że w Ameryce się je różnego rodzaju burgery, różnego rodzaju w ogóle klasy, składniki, ale to mięczak.
Mięczak taki.
To jest taki nugget, słaby nugget.
Coś jakbyś poszedł do makro i kupił po prostu mrożone takie kotlety.
Mhm.
W ogóle bez smaku to jest, tylko ten ketchup nadaje coś.
Wilgotne.
No.
Kurde, 38 zł, spoko, mamy to z frytkami, ale po tym burgerze już wiem, że nigdy więcej bym tu nie przyszedł.
Ty, a wiesz, co się w Toruniu otworzyło?
Właśnie. Chciałem powiedzieć, że nie wiem, jak scena burgerowa w Toruniu, ale wiem, bo nie wiem, czy pamiętacie, my jedliśmy pyszne smash burgery w Wąbrzeźnie, z takiej budki. Film się chyba nazywał Burger na Pustkowiu u mnie na kanale.
Ostatnio mi się to wyświetlało i taka przyczepa na pustyni tam stoi na miniaturze.
Tak, tam odpłynąłem. Mówię Kubusiowi, takie coś bym chciał na miniaturę. On mówi, ty jesteś pojebany. <laughs> Ale zrobił. Pyszne, naprawdę pyszne smasze, które tak naprawdę od podstaw powstają tam. Daliśmy tam muala, co prawda chyba bez naklejki, bo nawet nie mieliśmy przy sobie, nie pamiętam, jak to było. Gość teraz, dosłownie parę dni temu, otworzył w Toruniu Smash Burger Atelier się to chyba nazywa. Wczoraj tam z Molanem nawet byliśmy, bo sobie chodziliśmy, spacerowaliśmy. No i weszliśmy tam i spotkaliśmy się z nim, mówi, że nic nie ma. Pusto, sprzątali lokal, wszystko wyprzedane. Tęsknię za tym smashem i wczoraj, mimo że nie byliśmy głodni na spacerze, to chcieliśmy go zjeść, po prostu, żeby sobie przypomnieć. Także zdecydowanie tam, stary. To jest taki burger trochę 10 lat temu, jak powstały burgery w Polsce.
Dziadowszczyzna. Malanku, spróbuj ty tej swojej cebulki czerwonej, bo tak siałeś, to zobacz. Jego podoba mi się jakoś najbardziej.
O, konfiturkę ma.
Pokaż tą frytkę. Juicy Lucy. No to smacznego, Molanku. Jak on stoi. Garbaty co robi. Pokaż mi też.
Dzień sobie. O kurwa.
Skojarzenie z takim burgerem polskim sprzed 10 lat myślę, że jest całkiem trafne. Najlepszą jego częścią jest zdecydowanie bułka. Nie jest to super jakościowa wołowina, jaką możemy już spotkać w niektórych burgerowniach. Generalnie okej, aczkolwiek biorąc pod uwagę cenę, wydaje mi się, że w Toruniu możemy zjeść coś lepszego. Ja co prawda nigdy jeszcze nie jadłem, ale wczoraj mijaliśmy parę burgerowni. Myślę, że Ricky może mieć poważną konkurencję tutaj.
Dziękuję, ty taki elokwentny.
Brakuje mi tu sznytu, takiego, nie wiem, uderzenia jakiegoś. Weź mi jeb. <laughs> Dobra, jesteśmy już pod Siemka Kebab. Kebab polecany często, gęsto przez was, przez ludzi, których napotkaliśmy na swojej drodze w Toruniu. Wydaje mi się, że jest to nowe. O, nawet jest otwarcie. Od 11 czerwca. No to chwilę już działają.
Dzień dobry.
Proszę lawasza z mięsem mieszanym, rozmiar jest 1? Tak. Okej. To sos też mieszany i na wynos poproszę. Kebabiki zamówione, kebabiki, ponieważ pani nam wcisnęła. Jakiś kebab siemka, jakiś flagowy, podobno trzeba go tutaj zjeść. Pani chciała nam go dać za darmo. Mówię, nie, nie zjemy, nie zjemy. Ona, dam wam za darmo. Ona mówi, zjedzcie. Mówię, dobra, wezmę. Zapłaciłem za niego normalnie. Mięso całkiem ciekawie wygląda. Jest kula wołowa, podobno to jest ich, ktoś im w masarni robi, więc to mięso możecie zjeść tylko u nich. Kula wołowa, dosyć ciemna. Trochę mi się od razu kebab u Pajdy przypomniał, bo tam też taka ciemna kulista. No a drugi oczywiście kurczak, jeden rozmiar w ogóle, co ciekawe. Lawasza. O, przed chwilą słońce.
Jest tragiczna pogoda.
Teraz śnieg. W Toruniu to niezłe macie cyry. Czekamy, a w ogóle Mulan jest na miejscu. On już czekał na kebaba, jak my weszliśmy, także my się nie znamy. Uj, bratku, bratku. To jest kilos. Wielki, wielki kebab. Zobacz, ile to jest boczku w ogóle. To jest ta pozycja, na którą pani mnie namówiła, żebym koniecznie to wziął, bo to jest u nich, wiesz, wypas rarytas flagowiec tak zwany. Dawno chyba w ręku nie miałem tak wielkiego kebaba. Wiadomo, nie jest to poziom Radzionkowa, no to nie jest bestia 3 kilo, czy tam ile on waży, już nie pamiętam, ale kurde, potężny bydlak. A, boczuś.
Jakie to wrażenie?
A, wrażenie, że trzymasz w ręku coś, po czym jak to zjesz, to nie wstaniesz z łóżka parę godzin.
I się nienawidzisz dłużej niż jeden dzień.
<laughs> Oj, zdecydowanie tak. Spróbujemy zważyć bydlaka.
Kebab stojący.
A stoi.
Stoi, 1100.
Kilo 100 kebab. Twój też tyle waży? <laughs> Zaczynamy od niego, bo już jest odpakowany. Pani mówi do mnie, weźcie go, nie będziemy go pakować, bo on taki ładny, wiesz. Uff. To się nazywa lawasz siemka. Mięso do wyboru, w naszym przypadku mix mix. Sałata lodowa, kapusta biała, kapusta czerwona, ogórek świeży, pomidor, cebula, frytki, bekon, sos serowy i cebula prażona. I jeszcze sos. Kto takie coś zjada? <laughs> Bardzo dużo jest tego boczku, fajnie zrobionego. Widać, że potopiony. Posypka boczkowa. Dobra, wjeżdżam. Czuję się po prostu, jakbym paczkę boczku ugryzł. Potężna dawka boczku. Ech. Sos serowy jaki jest, stary. Jest tak serowy. W połączeniu...
Zalepiacz.
Kurde, dobre. Bardzo intensywne, bardzo słone, bardzo tłuste, ale tak intensyw jest. Po zjedzeniu tego to jest, masz dzień z głowy ogólnie. Zjesz kilo 100 takiego kepsztona i nie możesz się ruszać. I też na pewno potrzebujesz dużo, dużo picia, żeby coś takiego zjeść. Mega słone, ale tyle smaków. Aż szczerze nie wiem, jak to mięso smakuje, ale od razu też coś przypiekło. Jakby już w tym drugim gryzie mam wszystko. Boczek, frytkę, mięcho, sos serowy i coś ostrego. Bardzo fajnie to działa, ale...
Frytki wiadomo, pod tym wszystkim troszeczkę są miękkie. To jest logiczne, to jest nie do uniknięcia w takim kebabie.
Nie do uniknięcia.
Nie do uniknięcia. Tak jest.
On cały czas słowa jakieś źle wymawia.
W ogóle nie zwraca się uwagi na tego lawasza, jak to jest. Jego tu tak jakby nie było, rozumiesz?
Mhm.
Bardzo dobry sos serowy. To mięso nie sprawia żadnego dyskomfortu. Totalnie nie wiem, jaki ma smak. Nie mam zielonego pojęcia, jak smakuje ta wołowina, bo jest przytłumiona frytką, boczkiem, sosem serowym i jakimś sosem ostrym, który również fajnie rozgrzewa. Nie jest jakiś kąsacz nie wiadomo jaki, to nie jest, wiesz. Czuć, że się ciepło robi w ustach, fajnie. Kurde, no myślę, że widziałbym przestrzeń czasami, mieszkając w Toruniu, żeby takiego zjeść. Musiałbym być na maksa głodny, ale no mega, mega przyjemny, przerysowany aż, ale za tym idzie też ten smak. To nie jest tak jak właśnie w tych burgerach u Rickiego czy u Mentzena, że masz 10 składników różnych w środku, a czujesz tak naprawdę, nie wiem, żurawinę, albo nie czujesz tego, że masz tyle tamtych rzeczy. Tu jest totalna eksplozja smaku. 38 zł to kosztuje, wiadomo, wzięte w rodzaju ciekawostki, bo testujemy raczej zwykłe kebaby, ale wróciłbym na to. 38 zł uważam, że to nawet nie jest jakieś przegięcie, stary. Z kilo 100 kebaba. Nawet bym chyba powiedział, że to jest niezła cena. To na dwie osoby jesz, jesteś full tak naprawdę. Dla jednej, no to wiesz, to musi być bardzo głodna. Oh. On zatyka żyły od razu, wiesz, o co chodzi. No, ale podoba mi się. Wrócę na niego jeszcze kiedyś, myślę. Chociaż bardziej chyba na piccolo pizzę, na szybko, na zapiekankę pod arkadami, wiesz, o co chodzi. Bo to już jest takie, że z tym to trzeba przysiąść. To trzeba sobie już dzień zaplanować, żeby coś takiego zjeść. Bo cię nie ma po tym. Jest faska, jest później zejście po takim kebabie normalnie.
Jedyny minus bym powiedział, że troszkę długo się czeka, tak ogółem.
To żeś teraz dał. Kurwa, w chuj było.
Mocno intensywny sos serowy, ale na maksa przypomina mi aromatem Cheetosy serowe. Jest taki serowy klepak.
Sticky cheese.
No ja szczerze nie wiem, czy ja bym pół tego zjadł tak solo. No może.
Zjadłbyś. Ale nie wiem, czy jedliśmy bardziej kaloryczny kebab, tak jak miałbym strzelać. Myślę, że to jest jakiś...
W Gdańsku. Drwal.
Ale to tam, to...
Nie umywa się, myślisz?
Myślę, że nie.
No mega zatuszenie, zalepienie tym serem, mięsko dobre, mięciutkie. To co zauważyłem i delikatnie to czuję, wchodząc do lokalu jest taki zapach delikatnie cinnamon, cardamom, Indian curry food restaurant. Ta wołowina smaczna, naprawdę smaczna, ale wydaje mi się, że ta pozycja to gruba przesada. To jest coś takiego, jak przyjeżdżasz do Polski, nie było cię 2-3 lata i chcesz się porządnie zatuszyć, no bo tak na nawet co weekendowe zatuszenie to jest za duże. Nie wiem tylko, czy przed zamknięciem tego kebaba nie fajniej byłoby go posypać.
Rzeczywiście przeprawa przez boczek na początku może być nie dla wszystkich komfortowa. Ja dałem radę, bo jest mocno spieczony, jest fajny, chrupiący. Ja bym w ogóle nie traktował tego jako kebab, to jest coś innego zupełnie. Ktoś, kto je kebaby, niekoniecznie chciałby to zjeść. Wiesz, co chodzi, to jest za dużo. Znaczy za dużo. Dla mnie to dobrze.
Przepraszam, mogę zdjęcie z wami?
No dawaj. Jaki kebab najlepszy u was w mieście?
Sądzę, że Zahir, ten obok McDonalda, ten kawałek dalej.
Okej.
Albo właśnie Siamka tutaj.
Okej, to chyba siemka. Z Zahirem się nie dogadamy, coś czuję.
No. <laughs>
No i zobaczcie, że też Chyba tutaj są te warzywa jednak na dole w tym kebabie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, trzymajcie się, miłego dnia. Frytki mamy na górze i tak mi się wydawało, jak pani to skręcała i to kładła wszystkie te składniki, że warzywa są dopiero tutaj. Może to tak ma być, że się zatuszasz, zatuszasz i nagle wpadasz w tą strefę zdrowego jedzenia. Zdrowego.
Trzeba będzie tam dojść po prostu.
Molanku, zajmiesz się tym? Ja już nie mogę, szczerze.
Dawaj, pogryziesz.
Przytkało mnie. Ale to mięso?
Nie możesz. Kubuś, wiesz co z tym zrobić.
Ty przestań, jamnik, bo ci Pinokio nos urośnie zaraz.
Gdzie te warzywca? Szukam warzyw teraz. O, jest kapusta.
Ale boczek jakiś tutaj jeszcze też wypłynął.
No jest.
Proszę, posłuchajmy. Dobry czy niedobry?
Co ty tam tak dziubdziasz?
Oj.
Nauczył się zasysać jak ja.
Pokaż jeszcze. No co, ty na raz tego nie wsadzisz?
Bardzo mocno się wybija ten ostry sos i mi to się podoba osobiście. Fajne, tylko właśnie na taką, wiecie, niedziela jak poprzedniego dnia w męcenie wypiłeś, wiesz, dwie deski, masz problemy o poranku, to myślę, że jest takie do uratowania i jesz 3/4 i jeszcze 1/4 gdzieś tam dopchniesz <laughs> przy jakimś serialu popołudniowym, to tyle to za dużo. Jakby mi Wojek zostawił takie ochłapy jak zwykle, to może bym dojadł.
Hola, hola, proszę nie oczerniać.
<laughs>
Masz pół kebaba, to nie jesz.
Nie, no właśnie, bo mówię, za dużo, za dużo. <laughs> Ja lubię tak kończyć.
Skosztuj.
To jest zdecydowanie najlepsze z wszystkich takich eksperymentów gigafryto coś tam.
Mam tu dwa kebaby, ten jest od Mualana, dobra.
745, 50, 750 przyjmijmy.
I drugi.
750.
Po prostu ważą mięso, każdy dostaje tyle samo, fajnie. 30 zł kosztuje lawasz i tak jak wspomniałeś, tutaj nie ma rozmiarów. Po prostu jest lawasz w jednym rozmiarze za 3 dychy.
Szczerze, 750 za 3 dychy.
Dobra cena, duży kebab, klasyczny Ormian, który już jest prawie wszędzie. Wjeżdżamy. Bardzo miękki jest ten lawasz, naleśniczek. Sałata lodowa, kapusta biała, kapusta czerwona, ogórek świeży, pomidor, cebula, sos. Czyli mamy nie dość, że jest kraftowych rodem, wiesz, warzywa, to jeszcze ta kapucha jest doładowana. To mi się podoba, ja ją lubię.
Mhm.
Jest bardziej słodki kebab. Ja lubię słodkie kebaby ogółem.
Na brudnie mamy dobry. Guru.
Guru <laughs> na Chodeckiej. Totalnie inna bajka niż ten gigant. Dużo lżejsza pozycja. Znowu jest pikantnie. W końcu zamawiając mieszany, naprawdę czuję, że jem coś, no czuję, że jest ostro po prostu w gębie. Mięso bardzo miękkie, delikatne, krucha kula. Też do końca nie pamiętam, wiesz, jak w 100% smakowała ta planeta Lewobrzeże, ale tam się tą kulką trochę zachwycaliśmy. Nie pamiętam, że ona też była krucha. Podobny klimat mam wrażenie. Dobre mięcho. I też czy kura, czy ta kula, bardzo, bardzo cienko ścięte. Bardzo smaczny kebab, szczerze. Boję się, co by się stało, jakby go wsadzili w pitę. I jakby mnie teraz ktoś spytał, gdzie zjeść kebaba w Toruniu, to mówię z pełną odpowiedzialnością siemka kebab. Naprawdę niezłe. Za 3 dychy, duża porcja. Śmiało można wjeżdżać. Dobry kurde kebab. Cieszę się, bo w końcu, naprawdę. Ostatnio mało dobrych kebabów jemy. Tylko kmioty stare takie same.
Taki research robisz.
No bo nie ma nic.
Podoba mi się tutaj smak mięsa wołowego. Mięsa są bardzo dobre. Przede wszystkim trzeba tutaj zwrócić uwagę na cenę. 30 zł, 750 gieta żarcia. To jest naprawdę dobra cena na dzisiejsze czasy.
Tak naprawdę w Warszawie nie mamy dobrego kebaba z mielonką.
No chyba nie.
Nie mamy. Bo jak jest mielonka, to zazwyczaj to jest kula marketula.
Mhm.
Raz lepsza, raz gorsza. To jest fajne i ja lubię taki kebab. Lubię mielonkę w kebabie, ale jak jest dobra. Właśnie pajdę tak zapamiętałem. To jest chyba mój nowy ulubiony mielonidas, szczerze.
No ale kurde, właśnie dziwne, że to takie ciemna ta wołowina, nie?
No.
Ale może to właśnie sęk w niej.
Ale to nawet lepiej wygląda. Lepiej się je jakieś ciemne niż takie jasne. Ja nie chcę tam wnikać, wiesz.
No lepsza ta ciemna niż ta wyszarzała taka zielonkawa.
No tak. Sama w sobie ta wołowina nie jest tłusta jakoś przesadnie. W ogóle ciekawe, bo zazwyczaj takie mnie myśli nachodzą dzisiaj, nie?
Mhm.
Se myślę. Lokale zazwyczaj jak decydują się na kraftowe mięso, to nigdy nie jest to mielonka praktycznie. Albo pół na pół jest robione. Tu mamy normalnie kraftową kulę i fajnie. Podoba mi się.
Nie, bardzo mi smakuje i chyba nawet, o dziwo, wolę tą kompozycję taką zatuszającą. Szkoda, że jej się nie da w mniejszym rozmiarze wziąć. Nawet jakby z frytek zrezygnować, ale sos serowy, wiesz o co chodzi. Ten boczek, podoba mi się to.
Tylko że ten zatoczający to nie jest na co dzień pozycja.
Ale to ty będziesz mi mówił, co ja mam jeść i kiedy.
Niezły i ogólnie uczciwe ceny, biorąc pod uwagę jego rozmiar, no bo 750 gieta, kilo 100, są to naprawdę, naprawdę duże pozycje.
Bardzo wysoko w moim rankingu. Ogólnie ostatnio zjedzonych kebabów. I to jest trochę coś innego, bo tak jak mówiłem, zazwyczaj to są płaty, jeśli ktoś robi swoje mięso. Fajny pomysł, fajnie wykonany. Jeden zarzut, bo musi być zawsze. Ogórek świeży, nakiszonego. Albo w ogóle garamu w aut. Macie dobry kebab. A ciekawe jak ten z żurkiem. W międzyczasie <laughs> nie chciałem nawet widzowi tego mówić, ale można powiedzieć. Do Piccolo wchodzimy sobie wziąć. Wczoraj byliśmy z Mualanem, bo chciałem mu pokazać. Jadł, był zachwycony. Można tu do odpieku sobie kupić pizzę.
To ja poproszę.
Weźmiemy sobie do domu. Mamy to. Kurde, wczoraj też ugryzłem od Mualana, jest przepyszna, jest idealna. Podrożała znowu, wiadomo. Lubię. Ile by nie kosztowała, to będę ją kupował ja zawsze jak będę w Toruniu po prostu, bo jest pychota. Wzięliśmy sobie do domu trochę, do odpieku. A, w ogóle ten. Ja tu Muala powiedziałem, tylko że im nie dałem naklejki. Kolą to ślemy ją. Tylko muszę znaleźć chwilę po prostu. Wjeżdżamy do szamanko, Mualan jest już w środku i tu jest właśnie ten kebab wielkanocny, żurokebab, ale zwykłego też sobie zjemy.
Znowu?
To znowu my. Co ty tu robisz?
Siema, siema.
No ja tam bardzo migrujący jestem kolego.
Ty tu pracujesz teraz?
No ja wszędzie, gdzie najlepsze jest. Także jak coś się otwiera, to zmieniam.
Widziałem twoje TikToki.
Siemano.
Siema.
Siema, siema.
No my sprowadza nas żurokebab.
No, domyśliłem się, że o to chodzi, ale pokażę wam coś śmiesznego. Wczoraj nagrywałem, miałem puścić właśnie z oznaczeniem wideo. Ty, Alan już jest, a gdzie jest?
To wczoraj ktoś zamówił z tym?
A ja często jak zamawiam pizzę do domu, to piszę Muala.
Ale nie, to kierowca akurat, nie?
A, kierowca. Okej.
Kierowca Muala już jest w drodze, nie? Ja mówię, że Muala już jest, to gdzie jest?
Okej.
To książulo. <laughs> Żureczek.
Dobra, na pewno żureczek, ale też zwykłego małego lawasza. Mięso jakie mamy?
Albo wołowo-baranie, albo mieszane z kurczaczkiem, albo kurczaczek w takiej marynatce Jamaican jerk naszej autorskiej.
Okej, no to mieszany, mieszany.
Poszło.
No i żurek, no.
Bo tu jest Cheezus z Cheetosami. W środku.
O nie, jedliśmy przed chwilą...
Urikiego, wiem.
No, Urikiego to jeszcze wcześniej. Teraz jedliśmy tego siemka.
Jak?
Siemka, dobry.
Dobry?
Dobry. Dobra, mamy to. W ogóle spotkaliśmy tu tego gościa, który przy naszej ostatniej wizycie pracował w Planecie Lewobrzeże.
On nas śledzi.
Gość też jakieś TikToki tam chyba nagrywał, nagrywa nadal mi się wydaje i właśnie też widziałem, że mocno polecał szamanko, a się okazuje, że po prostu on w szamanko pracuje. Żurokebab. Nie pamiętam już do końca, co w nim jest. Chyba kiełbasa biała i chyba sos żurkowy. Czy to pachnie żurkiem? Nie. Lawasze w tym lokalu robią sami, sosy robią sami, mięso robią sami, wszystko sami robimy. 29 zł taki żurokebab. Rozmiarowo raczej zwykły, klasyczny kebab 500 gieta podejrzewam. Już nie będę go ważył. Dobra, wiedźmy w to, ale nie wiem, jeszcze jak roladę rozumiem, to już te krętacze ostatnio były dla mnie dziwne. Tak biała kiełbasa w kebabie i żurek w kebabie. O, tu są ziemniaki. Ziemniak z chrzanem jak na razie. Wydaje mi się, że pieczony. Ciekawe. Ponownie ziemniak z chrzanem. Tam się zaczyna już coś pojawiać, tutaj sama pyra jest, pastywna. Ziemniak z chrzanem. Jak gryzłem, to mi kiełbasa zjechała po prostu w dół, nie trafiłem jej.
Że ją paluszkiem od dołu wypchnął.
Kurwa, i tu znowu będzie ziemniak z chrzanem, ten gryz. Ta kiełbasa jeździ tu po tym lawaszu, powodując pęknięcia. Ziemniak z chrzanem.
To dobry chrzanek.
No, ziemniak z chrzanem, to ogólnie dobre jest ziemniak z chrzanem, ale...
Zapyrczyłeś się już?
Ziemniak z chrzanem, kiełbasa, ziemniak z chrzanem. Dziwne. Jest klimat żurku, chyba. Wydaje mi się, że oprócz sosu chrzanowego jest tu chyba jeszcze sos żurkowy. Czuję posmak żurku. I rzeczywiście to smakuje trochę jak żurek. Tylko jak ja chcę zjeść żurek, to ja idę na żurek. Ja powiem tak, o tej roladzie dosyć łagodnie, to znaczy dosyć pozytywnie u Sefcia się wypowiadaliśmy. Nawet nam to smakowało. Tam to nawet jeszcze kiedyś w jakiejś odmiennej w ogóle, wiesz, rzeczywistości może bym zjadł znowu. Tu? Kurde, no nie wiem. Ten lawasz jest spoko, naprawdę jest chrupiący, tym się chwalili, bo też chwilę gadaliśmy. Wypiekany jest to w ogóle w piecu. Kebab nie jest, wiecie, w tym tosterze, w opiekaczu, grzany, po zwinięciu tylko w piecu od pizzy. I tak samo w piecu od pizzy on jest wypiekany sam. Lawasz jest dobry. Mega, mega ciekawostka. Nigdy w życiu takim normalnym bym tego sam z siebie nie zamówił, gdyby nie kamera i to, że nagrywamy kebaby. Nigdy. Z wariacji kebabowych, z takich kebabowych odmieńców ostatnio, no to dla mnie wygrywa Sefcio. Na Wielkanoc to se lepiej jajco zjeść z majonezem albo żurek. No właśnie, tu jest jajco czy nie?
Nie wiem, nie czuję. Tak to wygląda. No nie wiem, kurde, ja wam powiem, chłopaki, że ja to nie wiem.
No jakbym ci gówno zawinął w placka, to byś przyjechał do mojej restauracji? No to jest dokładnie właśnie ten sam trik tu użyty.
Problem jest z jedną rzeczą. Widzicie tutaj tego ziemniaka? No jest dosyć mocno zjarany i to się przekłada na taką gorycz miejscami, jak się to je. Ach, no nie, no nie, no nie, no nie. Kebab to kebab, żurek to żurek. Nie widzę tutaj przestrzeni na łączenie tych dwóch dań. O to chodzi, że się nie broni, rozumiesz?
Mhm.
Czasami się bronią się, takie wymysły. Nie, ale tu?
Gdzie ty idziesz? Pyszna. Gorycz przełamana delikatnie jakąś słodyczą. Myślałem, że będzie jakaś taka pikanteria z tego chrzanu. Nie ma nic takiego.
Ty masz dobrze. Ja miałem 5 gryzów ziemniak chrzanem. Ziemniak chrzanem.
Cebula słodycz daje. No delikatnie słodkawe to jest, ale jest taka goryczka. Nie wiem z czego. Ogólnie nigdy tego sam z siebie raczej bym nie zamówił, bo tak jak powiedziałeś, na zupkę to idziesz na zupkę. Ale jak oni inaczej by cię tu mieli przyciągnąć? A tak, to rzeczywiście lepiej iść sobie na zupkę, chlipać trochę ciepłego, bo to jest to do zjedzenia, to nie jest nic takiego, że obrzydliwa kompozycja do śmieci, ale sam z siebie marketingową raczej sam bym się nie skusił, tak jako człowiek z ulicy. Widzę, że wiesz, mają kebab z żurkiem i idę na niego.
Ogólnie trzeba być mega dziwnym gościem, że se idziesz, widzisz, że gdzieś jest coś takiego i sobie to zamawiasz tak po prostu. Trzeba być mega dziwnym gostkiem dla mnie. Dziwne chuj to jest.
Mam takiego znajomego, co chodzi po etiopskich restauracjach i tak dalej, to...
No dobra, ale to wiesz, to nie jest jakiś rodzaj kuchni tutaj, nie? Żurek w lawaszu.
Ziemniak najmniej smaczny z tego wszystkiego, bo ta przypalona skorupa wali takim przypalonym ziemniakiem piecem.
Piecem. Piecem.
Proszę bardzo.
Strasznie taki lepki się wydaje. Pierwsze co widzę, no to nie jest to najlepszy kebab do jedzenia w masce. Jeśli ktoś z was by próbował, to... Gorycz przewija mi się, mimo że nie widziałem jakiegoś przypalonego pastewniaka, czuję to wyraźnie. To, o czym mówiliście.
Dobra, mamy tu kebaby dwa. Jeden mój, jeden Mualan. Mualan 488. I mój 469. Uuu, lawasza kapsalon, lawasza kapcz. No, pan mówił, że to nie do transportu, ale z drugiej strony wprowadzili dostawy. Kapeć na maksa się robi. 34 zł za mały kebab.
Który ważył ile? 400...
460, 70, 80. Pana dał nam próbować te sosy. Jak staliśmy na barze i czekaliśmy na kebab, na łyżeczce nam dał dwa różne sosy. Jeden mango jakiś i drugi ostry. I ten ostry tu czuję. On jest... Ja pierwsze co zapytałem, jak go spróbowałem, czy to jest ananas. Pan powiedział, że nie. Że to jest pomarańcza, kwiat bzu, habanero. Dużo rzeczy, ogólnie taki owocowo-pikantny ten sos jest. Totalnie nieklasyczny, totalnie nie taki, jak możecie się spodziewać jedząc kebab. I też o to mu chodziło, bo nam tłumaczył, że właśnie nie chciał robić znowu ostry, słodki albo słony, wiesz, smaków klasycznych, tylko chciał pobajerować. No i pobajerował, ale czy zabajerował mnie tym? Ja jednak jestem, wiesz, dosyć mocno konserwatywny, jeśli chodzi o kebab. Mięcho wołowo baranie w dosyć grubych kawałach, nieregularnych kawałach. Nie wiem, jak to było ścinane. Maczeta?
Nie widziałem w ogóle procesu cięcia.
A widzisz. Trochę twardawe. A.
Żylaczek. I to jest przewaga mielonki nad takimi płatami. Jeśli nie wyselekcjonujesz idealnie, wiesz, takiego japraka nie zrobisz wręcz, że cieniuteńko, każda żyłka wycięta, to się to zdarza. I to jest to, na co też narzekacie w tendurze. To jest to, czego ogólnie w kebabie nie lubimy. Jak trafia się taki kawałek mięsa, który jest żyłowaty, łykowaty, twardy, do wyplucia. Aj, naprawdę miejscami to jerky jest.
Jerky.
No nie, i znowu. Bardzo grubo ścięte, twarde miejscami naprawdę, już drugi raz wypluwam. Sosy owocowe ok, starają się zrobić coś innego, nie chcą robić na jedno kopyto jak wszędzie. Znaczy, że uważam, że i tak co lokal to troszeczkę inna sosa. Wiesz, o co chodzi. Plus za to, że jest to wołowo-baranie i rzeczywiście czuć barani posmak, ja go czuję tutaj. Ale ogólnie mi to nie siedzi. Sporo warzyw, tego mięsa jakoś dużo nie jest. Na plus, szczerze, lawasz. I fajnie, że robią sami, zawsze to doceniam, bo jest to, wydaje mi się, dosyć skomplikowane. Na pewno łatwiej kupić tego Ormiana, którego, wiesz, dostajesz i masz to gdzieś. Plus dla nich. Reszta mi nie siedzi. Z ręką na sercu. Siemka jest moim ulubionym kebabem w Toruniu teraz. Dziękuję. I nawet Planetę Lewobrzeże chyba bym wolał odwiedzić niż to, tak zupełnie szczerze. Przyciągnęli nas żurkiem, ale oni tak przyciągnęli nas, ale się wyrwaliśmy, rozumiesz?
To mięso, każdy gryz, czy macie żyłę, czy nie, bo też na jedną trafiłem, to jest takie mięso, które musicie bardzo długo żyć. Strasznie twardawe. Z kurczakiem jest aż tak, że jak wsadzacie taką kostkę, to ciężko przegryźć. I to niezależnie właśnie czy wołowo-baranie, czy kurczak, obydwa te mięsa są takie suche i twarde, bardzo dziwnie przyprawione. Nie każdy kraftowy produkt jest od razu lepszy od sklepówy jakiejś i od produkcyjnego i moim zdaniem to tak nie jest. Szkoda, bo miły się pan wydawał dosyć, no ale cena i smak kompletnie w ogóle mi nie odpowiadają. 33 zł, ale no nie jest to smaczne. Gdyby to było smaczne, bardzo smaczne, to pewnie byśmy byli w stanie przymknąć jeszcze oko na tą cenę. Ale to nawet nie jest bardzo smaczne i zakrawałbym, że to jest po prostu średnie, nawet niesmaczne. Nie chciałbym go powtórzyć szczerze. Siemka, mimo że jest prostym i takim chamskim bardziej kebabem, zdecydowanie lepsza. To jest dla mnie bez powrotu. Jeszcze gdyby to kosztowało 27, rozumiem, żeby miało swoich amatorów. Ale za 33 to nie dziwię się, że lokal był prawie pusty. Chyba dwie osoby siedziały, ale przy jednym stoliku jakby. Jak wszedłem, no nie ma ruchu, a mamy weekend.
O kurwa.
Porcelana nawet nie dała rady?
Porcelana to pękła. Kość.
Co?
Kość.
O kur... Kość.
Kość. Dobra, więcej nic mówić nie muszę. Je to baranem strasznie, tak jak zawsze mówiliśmy, że coś ma świński, jakiś tam inny posmak, aromat. W ogóle to mięso w pierwszej kolejności słabo wyselekcjonowane, twarde, z kośćmi, strasznie indyjski posmak. Dziękuję, ja tego jeść nie będę. 34 zł.
<laughs> Wesołych świąt, wariat.